1-0 w tym BO3. Po stronie prawej w kolorze niebieskim jest nikt inny jak MC. Jego przeciwnikiem w dniu dzisiejszym jest natomiast HeroMarine, więc Terran kontra Protoss. <clears throat> Dobry all-in nie jest zły. Czy to był taki pełny all-in, to oczywiście bym tego nie nazwał jakimś pełnym all-inem. No ale taki semi, o, już tak bardziej by to pasowało, taki semi all-in jak najbardziej by tutaj pasował. Drodzy widzowie, panie, panowie, niech ta imprezka grzecznie tutaj trwa, a my przyjrzyjmy się, co się dalej dzieje. Chronoboost aktualnie rzucony na Nexus i no cóż, Supply Depot grzecznie sobie czeka. Będziemy mieli, tak mam dziwne wrażenie, że zobaczymy 14 CC. Jest jedna sprawa, ja jednak będę musiał chyba sobie tej dużą dawkę leków przeciwbólowych wrzucić. Cholerny ząb mądrości mi się wybija. Może coś mądrzejszego powiem na temat tych gier, ale od 3 dni po prostu prawie że ryczę z bólu. Ale jak kończą mi się leki przeciwbólowe. Cholernik jeden paskudny, przebrzydły. A! To boli. To po prostu boli. W szczególności jak się chce coś zjeść. Jednak mamy raksy. Kurde, miałem nadzieję na jakieś 14 CC, ale kto przy zdrowych zmysłach robi 14 CC na Protossa, prawda? Na Terrana, na Zerga jak najbardziej. Na Protossa już oczywiście nie. Gateway dorzucony od MC, niech tak pięknie będzie. Do tego wszystkiego grzeczne raksy i kolejne. Ale zobaczcie, Zelot. Widziałem Zelota. Czy ja widziałem Zelota, czy mi się wydawało, że widziałem Zelota? Chyba wydawało mi się, że widziałem Zelota. Chyba widziałem Kotecka. Jednak widziałem Zelota. Jest Zelot produkowany. No troszeczkę się boję, że z tym zębem będę musiał się przejść do takiego pana, który wygląda mniej więcej jak SCV-ka, z jednej strony szczypce, z drugiej strony wiertło i się pobawi. Mam nadzieję, że będzie trochę bardziej delikatny niż to, co aktualnie próbuję zrobić tej probie, bo widać, że normalnie leczenie kanałowe się tam czeka. Co z tym Zelotem, co z tym Stalkiem? Zelot już był Zelot i czy on się go pozbył? No i pozbył się tego Zelota. Postanowił dorzucić do tego wszystkiego Stalka. Więc jednak będzie Stalk, jego przeciwników One Rax Expand, do tego wszystkiego reaktor, niech tak będzie, Command Center grzecznie sobie czeka, jest w produkcji, bunkier bardzo ważny, aby z przodu został dorzucony jak najszybciej, gdyż jest ryzyko, że jakaś presja mogłaby się pojawić. Czemu się pozbył MC tego Zelota? O co z tym wszystkim biegało? Przepraszam najmocniej.
Już jestem. Słuchajcie, to taka ciekawostka, homsterka bardzo luźna impreza, teraz luźnie, luźnie powiem. Ja mam tutaj ładnie, pięknie oświetlenie green screenu odpalone, dziewczyna sobie weszła, poszukała tam czegoś w szafce, wychodzi, jeb, zgasiła światło. No i ja nic nie widzę, ciemność, ciemność zastałem, to jest po prostu coś dziwnego się dzieje na tym świecie. Command Center całkowicie w produkt, będzie niedługo gotowy do tego wszystkiego. Forge jest z tyłu dla MC. Co ja bym chciał zobaczyć ze strony MC? Stargate jest, Oracle, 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 da, proszę cię Oracle, ja chcę zobaczyć Oracle. Wyrocznie, po prostu chcę zobaczyć wyrocznie. Chciałbym zobaczyć Nemo przychodzący do wyroczni. Byłoby tak fajnie, gdyby to było, no ale cóż innego może jeszcze zrobić MC. Oczywiście jest Colossus oraz możliwość gra Kolosów oraz Feniksów. No ale ja chciałbym zobaczyć Oracle. Mapa jest bardzo duża, więc przyspieszenie, zwiększone przyspieszenie oraz zwiększona prędkość poruszania się Oracle tu może się spłacić na takiej dużej mapie. Terran nie jest przygotowany na coś takiego. Ogólnie terran w większości przypadków nie jest przygotowany na późniejszy Oracle na zasadzie, że jeżeli nie ma do tej, dajmy na to sobie 7 minuty, to zwykle nic złego się nie stanie. Dzień dobry. 6:20 skan. I od razu wiadomo, co się będzie działo. Idealnie, po prostu idealny timing na skan. Zobaczmy nawet, jaka jednostka jest produkowana. Lepiej chyba to wyglądać w tej chwili nie mogło dla tego gracza. Trzeba więc się tylko przygotować do obrony. Mocno mnie ciekawi to, jak ta obrona będzie aktualnie wyglądała, gdyż no, za chwilę zobaczycie tak naprawdę. Jak widać, Oracle bardzo, bardzo, bardzo przebrzydle szybka jednostka. I teraz coś tutaj zrobię, jest mina. Mina bez problemu to wychwyci i oczywiście zniszczy. Tak się zastanawiam. Oracle, jak mam energię na maksa, może w tym samym czasie odkrywać zakryte jednostki i atakować je? W sumie nie pamiętam. Nie jestem pewny. Tutaj MC krąży, sprawdził, zobaczył, tam jest mina, ewakuował się. Mógł tak kombinować. Do tego wszystkiego jeszcze mamy jednego Feniksa. Jest on w tej chwili chronobustowany, więc przejście Feniks jest o tyle ciekawe, że jakikolwiek drop będzie chciał tutaj odstawić HeroMarine przy dobrym mikrozone MC, to się po prostu nie powinno udać. Jedna mina i jeden Marines. Wykrywacz oczywiście w postaci Oracle jest, do tego wszystkiego dorzucone jest też działo, więc nie, tędy to nie zadziała. Nie ma opcji, żeby coś takiego zadziałało. Można Marinesa zostawić co najwyżej. Oracle jeszcze na kursie przechwytującym. Jaka jest prędkość mediwaków, kiedy odpalają dopalacz? To mnie zastanawia.
Chyba to jest szybszy od Oracle w takiej chwili. Przyjrzyjmy się, Robotic Facility dorzucony dla MC. Niech tak będzie. Ała! Łobudum! Łobudubudum. Więc Oracle nie spłacone w żaden sposób, idealne umiejscowienie miny. Musiało zaboleć, mnie by zabolało, każdego przy zdrowych zmysłach to by zabolało. Oczywiście Protossa Terranie w tym momencie się mocno cieszą. Więc jak widać, mina czeka, aż będzie próba przejęcia ekspansji, próba podjedzie, zostanie zniszczona. Ach kurde, myślałem, że będzie ekspansja, a jednak nie. Robotic Facility kończy się robić. Ostatnio oglądałem, nie pamiętam, co to oglądałem. Jak się anglojęzyczny caster mylił cały czas z Robotic Facility i Robotic Bay. Non-stop mylił te dwa budynki, więc ja jestem w niebo wzięty, że mi też to się zdarza. Jestem jak anglojęzyczni komentatorzy. No nie, to po prostu się zdarza. I łup. Na szczęście tutaj Phoenix nie został zniszczony, 20 HP na nim się ostało, więc będzie też wiedział MC, w którym miejscu jest niespodzianka. Medivac, nie wiem, co on krąży. No Marine zostawiony, do tego wszystkiego mina również zostawiona. Mamy Robotic Bay. Myślę, że HeroMarine zdaje sobie sprawę, jaka kompozycja ze strony jego przeciwnika będzie. To jest strasznie niewdzięczna kompozycja, z którą trzeba walczyć, Phoenix Colossus, z tego względu, no jaka jest kontra na Kolosy? No oczywiście Wikingi, jaka jest kontra na Feniksy? Teoretycznie mogły to być Marinesy, ale również Wikingi. I teraz jest problem, nie można za bardzo produkować żadnych medivaków z tego względu, że Feniksy je wszystkie zniszczą, nie można szaleć z ilością stimpaków, bo nie będzie komu leczyć. O, tutaj właśnie parę strzałów było, ładna ucieczka ze strony HeroMarine. Nie wiem, kto był podniesiony, chyba jakiś jeden Marines się znalazł. Na pewno mina by fajnie zadziałała, gdyby udało się złapać Feniks, kiedy byłby zbite w kubkę, ale to nie ma na to zbyt... Czasami się pojawia, ale rzadko kiedy. Krąży jeszcze, gdzie jest Kolosus? Pierwsza sztuka powinna się pojawić. Force fieldy zostawione, mała tej przerwa była na zasadzie, no chodź, wejdź, no nie, słuchaj, no nie bój się, właśnie, dawaj. O właśnie, teraz wchodź, jeden, nie wiem, czemu nie było żadnego force fielda, kolejne rzucone i bez problemu oddział został wycięty. Za już pojawił się pierwszy Kolosus, jest na polu bitwy i to oznacza mniej więcej tyle, że HeroMarine powinien w tym momencie się zabrać i uciec jak najdalej do domu. Mamy Extended Thermal Lens, mamy plus 2 do obrony, aby było ciekawiej. Raksy grzecznie czekają, jeden, jeden, drugi, do tego wszystkiego Supply Depot, Marudery, Marines. Taka ta kompozycja, przydałoby się Wikingi dorzucić na zdrowy rozsądek do obrony, ale jednak jest inaczej. Widzę, że jest Ghost Academy. Żadnych Wikingów nie produkuje HeroMarine. To jest ciekawe podejście z jego strony. No zdaję sobie sprawę, że no raz, Wikingi oczywiście nie są zbyt tanie, ale tragedii też nie ma.
I tu jest taki problem. Wikingi, pierwsza dwójka się pojawia. Wikingi z automatu będą atakowały oczywiście jednostki latające. Tylko że tutaj trzeba atakować przede wszystkim na dzień dobry kolosy. Feniks żaden nie został zniszczony. Trzecią bazę przejmuje MC. Na dwóch bazach ciężko się gra tą kompozycję na dłuższą metę. No i teraz właśnie Zelot, Kolosus, no Feniksów więcej naprawdę nie, większej ilości nie potrzeba i jeszcze tylko Templar's Archive dorzucony. Terran bez tutaj medivaków nie istnieje, nie ma czegoś takiego, po prostu nie jest w stanie walczyć. Pierwszy Wiking został zniszczony. Tutaj jakiś niewielki oddział na Stimpaku. Raczej nie było sensu dorzucać Stimpaka na Maruderach. One z natury rzeczy nie strzelają granatami w powietrze. Tak jakoś się to utarło. Nie wiem, są zbyt leniwe, żeby chyba rękę podnieść do góry, żeby cokolwiek zacząć ostrzeliwać. Templar's Archive skończyło się robić. Pierwsze dwa High Templary oraz Psionic Storm również został dorzucony. +1 do ataku, plus dla jednostek latających, +2 dla piechoty. Trzecia baza już gotowa, przydałby się transfer SCV-ek właśnie teraz to robi MC. Czy on spakował, tak, spakował Kolosa do Warp Prisma. I teraz numer jest taki, jedna dobra burza zmiecie część tej armii. Medivaków zbyt dużo nie zostanie. Jest ich piątka. Wikingi, jeżeli nawet będą walczyły z czymś, to będą walczyły przy... Oho! Oho, ho, ho! A to jest, drogie dzieci, tak zwany SCV Pool. Zabierane są SCV-ki, nie wszystkie. Część, dzięki temu HeroMarine będzie przewyższał zaopatrzeniem armię przeciwnika i tak przewyższa, ale tylko doczekać się do tego stormu, doczekać jeszcze te 3,5 minuty. To wszystko, co potrzebuje aktualnie teraz MC, pół minuty, więcej nie musi. Force fieldy będą, przydałoby się i za chwilę będą burze gotowe, jeszcze 10 sekund. Time Warp dorzucony, Kolosusy się jeszcze trzymają, jeden padł do tej pory tylko i wyłącznie. I teraz każda chwila i jedna burza dorzucona, czekamy na kolejne, jeszcze jedna, ale czy ja wiem, czy one były tak bardzo opłacalne? Kolejne można też rzucać i nie jestem pewny tych... To była ładna burza, okej. Trzy takie sobie, trzecia i czwarta jak najbardziej porządnie pojechała przeciwnika po całości. Trzy wikingi, do tego wszystkiego kolosy grzecznie sobie tutaj czekają. GG Boss, GG Boss właśnie. To było GG Boss. No i dobra. No i dobra, więc 2-0 dla Bossa, Boss Tos. Nie ma przebacz, kolejny mecz. Nie wiem, jak to będzie teraz wyglądało. Spróbujemy się gdzieś tutaj za chwilę oczywiście wbić. Niech nikt nam nigdzie nie ucieka. Zaraz wracamy.